So we would get on to a quick overview of Fatima.
A teraz taki zróbmy przegląd tego tematu Fatimy.
On the 13th of May in the year 2000,
13 maja 2000 roku
the Pope went to Fatima
papież udał się do Fatimy
and he explained to the whole world the meaning of Fatima.
i wyjaśnił całemu światu znaczenie Fatimy.
This is still on the official Vatican webpage on the internet
I to jest nadal na oficjalnej stronie internetowej Watykanu
in many different languages.
w wielu różnych językach.
The Pope still proclaims to the world the meaning of Fatima.
Papież nadal oznajmia światu znaczenie Fatimy.
And his official words are these.
Jego oficjalne słowa są następujące.
He said, according to the divine plan, a woman clothed with the sun came down from heaven.
Według boskiego planu kobieta ubrana w słońce zeszła z nieba na ziemię, aby odwiedzić uprzywilejowane czy wybrane dzieci. Ona zapytała, poprosiła je, aby zaoferowały siebie, czyli te dzieci, jako ofiary reparation?
Yes, to make payment. Payment.
Jako ofiary okupu? Mówiąc, że ona była gotowa, aby poprowadzić ich bezpiecznie do Boga. I uwaga, one widzą światło jaśniejące z niej, czyli z tej kobiety. To jest fragment tej wizji, którą wyjawił papież.
They are difficult words to read
To są ciężkie słowa do czytania,
because they have a false satanic message.
ponieważ to zawiera fałszywe, szatanistyczne przesłanie.
He says that this woman came down from heaven to teach the children
A tak przeczytałem, kobieta, która zeszła z nieba, aby nauczać dzieci.
that they should be victims of redemption
Aby one były ofiarami odkupienia
and ready to offer themselves to God.
i gotowe, aby dać siebie Bogu.
This is teaching that we are saved by works of suffering.
To jest nauczanie, że jesteśmy zbawieni poprzez cierpienie.
This teaching is traditional Catholic teaching,
To jest tradycyjne nauczanie Kościoła katolickiego.
and it completely denies the Word of God in the Scripture.
I to kompletnie zaprzecza nauce Słowa Bożego.
The Scripture says, being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. Romans 3:24.
A Biblia naucza, że jesteśmy zbawieni, odkupieni za darmo poprzez łaskę, poprzez odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie.
The payment or redemption is made by Christ Jesus
Zapłata czy odkupienie dokonuje się przez Jezusa Chrystusa,
and not by any human beings.
a nie przez jakąkolwiek ludzką istotę.
The teaching of the Pope was exactly contrary to what the Scripture says.
Nauczanie papieża jest dokładnie odwrotne niż to, co naucza Biblia.
The Pope went on to say,
Papież nauczał dalej.
Little Francisco had a great desire to atone for the offenses of sinners by striving to be good and by offering his sacrifices and prayers.
Okej, mała Franciszka miała olbrzymią chęć, aby zadośćuczynić za przewinienia grzeszników poprzez staranie się być dobro i przez oferowanie takich ofiar i modlitw.
That is a satanic message saying that a child can help save the world by his sufferings.
To jest szatanistyczna wieść czy przesłanie, że dziecko może zbawić świat przez swoje cierpienie.
The center of the Pope's message
Centrum czy rdzeń tego nauczania papieża,
was when the Pope repeated the words of the apparition.
kiedy papież powtórzył słowa tej zapłaty.
Repeated, said again. He said, pray, pray much, and make sacrifices for sinners, for many souls go to hell because there's nobody to pray or make sacrifices for them.
Papież powiedział, że ona poprosiła tych shepherds, pasterzy, aby modlili się, módlcie się, módlcie się bardzo dużo i czyńcie ofiary, składajcie ofiary za grzeszników. Wiele dusz idzie do piekła, ponieważ nie ma nikogo, kto by modlił się i składał ofiary za nich.
That is a damning message.
To jest potępiająca wieść,
To say that salvation from hell is by one's personal suffering and prayer.
że czyjeś zbawienie zależy od kogoś tam cierpienia i modlitw.
The Bible teaches that it was Christ's sacrifice alone that saves us.
Biblia nauczy, że tylko ofiara Pana Jezusa zbawia nas.
The last words of the Pope were the following. He said that Our Lady needs you to console Jesus.
I papież podsumował to całą fałszywą Ewangelię, mówiąc: moje ostatnie słowa dla dzieci. Nasza Pani potrzebuje Ciebie, aby pocieszyć Jezusa, który jest smutny, ponieważ wszystkich tych złych, złych rzeczy, które zostały dokonane na nim. On potrzebuje waszych modlitw i waszych ofiar dla grzeszników.
Zapytajcie rodziców i poproście nauczycieli, aby zapisali was do szkoły naszej Pani, tak, aby ona was mogła nauczyć być tak jak ci mali pasterze, którzy spróbowali robić cokolwiek, o co ona poprosiła. Mówię wam, że ktoś może zrobić duży postęp w krótkim czasie, jeśli się podda i będzie polegał na Maryi, niż podczas długich lat osobistych inicjatyw, które polegają tylko na samym sobie. Niech ta wieść, niech to przesłanie ich życia, niech to dalej będzie kontynuowane, aby oświetlić drogę ludzkości.
That was the message that the Pope gave, that he was asking for prayer and sacrifices for sinners, and that people would submit to Mary and depend upon Mary. Submit and...
Właśnie to było to przesłanie papieża, aby modlili się, składali ofiary i polegali na tym, co Maryja może uczynić.
Yes. This message of suffering for salvation is the same message that we have at Lourdes.
I ta sama wieść o zbawieniu poprzez cierpienie jest to samo, co głosi się w Lourdes we Francji.
Yeah. And in different apparitions in the United States of America.
I różne pojawienia się rzekome Maryi w Stanach Zjednoczonych.
Yes, for example, at Conyers in Atlanta, we have apparitions.
A podobno są jakieś pojawienia się w Atlancie.
Yeah.
Nigdy o nich nie słyszałem zresztą, szczerze mówiąc. I never heard about them.
And Denver, Colorado.
Okay. W Denver, w stanie Colorado.
And Lubbock, Texas.
W Lubbock, w stanie Texas.
And other places in the United States.
I innych miejsc w Stanach.
We have apparitions in my own Ireland.
Są rzekome pojawienia się w Irlandii,
There's apparitions in Japan and in many other Asian nations.
w Japonii i w wielu innych azjatyckich krajach.
And the message is always the same.
A przesłanie jest zawsze takie samo.
The message is always that you suffer and offer your sufferings for the salvation of the world.
Przesłanie jest takie, że cierpisz, a to cierpienie jest za zbawienie świata.
That is a message of Satan.
To jest wieść prosto od szatana.
It not only denies the gospel, but it gives people pride that they are spiritual little saviors of the world.
A to nie tylko zaprzecza Biblii, ale również daje taką fałszywą dumę ludziom, że oni mogą stać się takimi małymi zbawcami świata.
This was the motivation that I had when I was in the monastery, when I flagellated myself.
Właśnie taką miałem motywację, jak byłem w seminarium i okładałem siebie biczem.
The Mary that is supposed to appear at these apparition sites, the Mary that is said to appear,
Rzekomo niby Maria pojawiła się w tych różnych miejscach.
asks that people pray and that they give honor and worship to her.
I że ona prosi, aby ludzie oddali jej cześć i żeby się do niej modlili.
She asked Bernadette at Lourdes to have the cathedral built in her name.
Poprosiła chyba jakąś zakonnicę, Bernadetę. She's a nun?
To have a cathedral built in her.
Okej. Poprosiła jakąś Bernadetę w Lourdes, aby wbudować katedrę tam na miejscu.
Yeah. She asked people to pray the rosary,
Prosiła również, aby ludzie odprawiali różaniec.
which is prayers to Mary.
Różaniec też jest ciągiem modlitw do Marii.
And so we have, in all the apparitions, we have a false gospel and we have a false Mary.
Czyli w tych wszystkich przypadkach pojawień się mamy fałszywą Ewangelię i fałszywą Marię.
In the Bible, Mary was humble and she pointed people to Jesus and not to herself.
W Biblii Maria jest zawsze pokorna i wskazuje na Jezusa, a nie na siebie.
Jesus himself has appeared at some of the apparition sites.
A podobno Jezus, sam Jezus pojawił się w miejscach, gdzie ludzie uzurpują, że niby tam Maria się pojawiła.
When Jesus has appeared, it is in Mary's arms, in the arms of Mary.
I twierdzi się, że przy takich objawieniach Maria trzyma Jezusa na rękach.
Or he has appeared as the dead Jesus laying across her lap.
Albo Jezus, który jest martwy i leży na jej kolanach.
That is not Jesus Christ.
Ale to nie jest Jezus Chrystus.
It's a denial of who he is, the risen Lord in glory.
To jest zaprzeczenie Jezusa, który jest wskrzeszony, który jest zmartwychwstały w chwale.
All these apparitions are consistently the same.
Te wszystkie objawienia są konsekwentne w swojej wymowie czy w swojej treści.
They have a false gospel, a false Mary, and a false Jesus.
Zawierają one fałszywą Ewangelię, fałszywą Marię i fałszywego Jezusa.
But they are very attractive.
Ale one są bardzo atrakcyjne.
We have had many people who have been miraculously healed at Fatima, Lourdes, and at different apparition sites.
Mamy wielu ludzi, którzy twierdzą, że byli uzdrowieni w sposób cudowny właśnie w tych miejscach jak Fatima, Lourdes i innych.
When you go to these sites, you will see wheelchairs, and you will see crutches, and you will see a lot of things that people left behind after they were healed.
Można właśnie w tamtych miejscach zobaczyć wózki inwalidzkie, kule i inne takie przyrządy, które ludzie zostawili po wizycie.
The Bible warned us that Satan would appear like an angel of light,
Biblia ostrzega nas, że szatan może pojawiać się jak świetlany anioł
and that he would work false miracles and false signs.
i może dokonywać fałszywych znaków czy fałszywych czynów, cudów.
Yes. These apparitions are causing tremendous sensation across the world.
I te rzekome objawienia się wywołują dużo sensacji w całym świecie.
And the Catholic Church has many videos and books and movies to show you what has happened at the different sites.
I Kościół katolicki ma wiele filmów czy materiałów przygotowanych na wideo pokazujących, co się stało na tamtych miejscach.
As true believers, we must be aware of what is happening.
Jako wierzący powinniśmy zdawać sobie sprawę, co się dzieje.
Many Catholic people are influenced by these apparitions.
Wielu katolików jest pod wpływem tych objawień.
One of the more famous apparitions is in Bosnia-Herzegovina, in Medjugorje.
Aha. Jednym z najsłynniejszych miejsc tych objawień jest Medjugorje w Bośni Hercegowinie.
Many thousands of Americans have come back from Medjugorje
Wiele tysięcy Amerykanów wróciło z Medjugorje
with damaged retina, damaged eyes, with eyes that have been damaged.
Okej. Powrócili, z tego co rozumiem, ze zniszczoną źrenicą czy siatkówką oka.
Because one of the things they do at Medjugorje is they look up into the sun and they see the sun dancing.
Ponieważ to, co robią tam w Medjugorje, to patrzą się, czy mówi im się, żeby spojrzeli na słońce, które tańczy.
At Medjugorje and other sites, the sun is seen coming down from heaven.
Podobno w tej Medjugorje widzi się, jak gdyby słońce schodziło na dół.
And we see that all the apparitions of Mary tell people to bow down and worship the communion bread.
I właśnie często podczas takich objawień jest tak, że ludzie, którzy są tam zebrani, mówi im się, aby oddawali cześć temu emblemowi komunii.
The communion bread is seen on some Catholic videos to bleed and to speak. To bleed. The blood coming out of the bread.
I na niektórych wideach widać, że ten chleb komunijny krwawi.
And the Catholics will show you videos of fire coming down from heaven.
I na tych wideach czasami też widać, jak ogień schodzi z nieba.
And both the Pope and the apparitions tell you to worship the image and worship, that is, worship the bread.
I papież oraz te materiały mówią, aby oddawać cześć temu emblemowi. Czy hostii, tak.
In the hostie, yeah, yes. Before modern times,
Przed naszymi czasami,
when you read the history of Catholicism,
jak czytamy historię Kościoła katolickiego,
people used to read in their Bibles and take the warning in the book of Revelation,
ludzie zwykli byli czytać Księgę Objawienia i ostrzeżenia, które ona zawiera.
where it speaks about fire coming down from heaven.
Kiedy mowa jest o ogniu przychodzącym z nieba.
And it speaks about the beast and the false prophet telling you to worship the image.
I jest tam fragment, który mówi o bestii i beast and fałszywy prorok, którzy mówią, aby uwielbiać, oddawać cześć czemu?
The false prophet.
Obrazowi.
And so in olden days, believers were quite clear to speak against the apparitions because the apparitions have gone on for many, many years.
Obrazowi bestii. I w dawnych czasach ludzie wierzący byli ostrzeżeni przeciwko takim rzeczom. Bo ogólnie mówiąc te objawienia się, rzekome objawienia się już od wielu, wielu lat się zdarzają.
But most believers at the present day believe the future Antichrist is to come and that all these things are to happen in the future.
Ale obecnie wierzący myślą, że te rzeczy zdarzą się w przyszłości, wtedy jak Jezus powróci.
And these clear sayings in the Bible about fire coming down from heaven and the image speaking and the need to worship the image are all put as if they were things going to happen in the future.
I wielu ludzi wierzy, że te rzeczy właśnie o przychodzącym ogniu, czy o tym emblemie i oddawaniu czci temu są jak gdyby rzeczami, które odnoszą się do przyszłości.
I appeal to you as true believers
A wzywam was jako prawdziwych wierzących,
that you study, for example, Revelation 13
abyście przestudiowali Księgę Objawienia, rozdział 13,
and Revelation 17 and 18,
rozdziały 17 i 18
and see how these texts fit exactly to the Roman Catholic Church.
i zobaczcie, jak te fragmenty mówią dokładnie o katolickim.
God is not surprised about the apparitions.
Bóg nie jest zdziwiony tymi rzekomymi objawieniami się.
And if we do not know how to explain them, it's because we haven't studied our Bible to understand Catholicism.
A jeśli my tego nie rozumiemy, to znaczy, że nie studiowaliśmy Biblii wystarczająco, aby zrozumieć katolicyzm.
Why should we look to the future when we have things happening that exactly fulfill what God said in His Word?
Dlaczego mamy patrzeć w przyszłość, jeśli te rzeczy zdarzają się teraz?
If God's Word is clear, why should we not accept that God has warned us about such demonstrations of Satan appearing as an angel of light?
Jeśli to jest tak oczywiste, tak jasne, dlaczego właśnie nie rozumiemy, że szatan pojawia się jako anioł światłości?
Yes. I long to see young men and young pastors and young evangelists begin to study Catholicism and see how the Lord warned us about all of these things, including the apparitions,
Chciałbym właśnie, żeby teraz pastorzy, ewangeliści i tak dalej studiowali katolicyzm i żeby rozumieli, jak Słowo Boże ostrzega nas przed tymi pojawieniami się i innymi takimi naukami.
so that we can equip our young people and others to be able to answer all of these dramatic happenings inside of Catholicism.
Tak, żebyśmy byli wyposażeni, aby odpowiednio rozpoznać i nauczać, udzielić odpowiedzi na temat tego, co się dzieje.
It is interesting to finish. It is interesting as I finish
Aha. To jest interesujące, już jak kończę,
to see that the evangelicals who wrote the two ecumenical documents,
jak ci ewangelicy napisali, ci, którzy podpisali dwa ekumeniczne dokumenty,
they mentioned in the documents Marian devotion.
wspomnieli właśnie Maryję i takie poświęcenie się.
And they said that Marian devotion needs further and urgent exploration.
Kult maryjny nadal wymaga dalszej eksploracji i zrozumienia.
But none of these men have ever made any statement about Mary or the apparitions.
Ale Nikt z nich jeszcze nie wydał oświadczenia na temat Marii i objawień.
So they are really accepting Mary and all the apparitions.
Czyli to wydaje się, jakby oni akceptują te objawienia Marii.
I think that we really need some Polish believers to write on this subject because I believe we have had apparitions here in Poland as well.
A dobrze by było, aby właśnie jacyś polscy wierzący napisali artykuły na temat pojawień się rzekomych Maryi w Polsce, bo podobno takie zdarzyły się.
And I would love to hear that some of our evangelical are addressing this subject and writing here in Poland.
I chciałby, aby właśnie ci ewangelicy pisali na ten temat.
Okay, so that is the end of our talk about Fatima. We have 4 minutes left. If anybody got any comment or question to make.
A to już jest koniec na temat Fatimy.